Trzy mity o pójściu do sądu z bankiem. Słyszysz je od lat. Najczęściej od banku, albo od życzliwych doradców, albo od szeptuchy. Pierwsze. To trwa latami. Nieprawda. Coraz więcej spraw kończy się kilka, kilkanaście miesięcy, a czasami nawet w pół roku. Była na ten temat rolka. Czas działa dziś na korzyść klientów, nie banków. Dwa. To ogromne koszty. Nieprawda. Próg wejścia w tej chwili, jeśli chodzi oczywiście o naszą kancelarię, jest bardzo niski. Do Wigilii jeden złoty. Potem płacisz za opłatę wstępną i praktycznie nie masz więcej kosztów, bo my to wykładamy za ciebie, my to zaliczkujemy. Nawet jeżeli byś przegrał, to my koszty pokryjemy za ciebie. Czyli ryzykujesz ułamek tego, co możesz odzyskać. Trzecie. Bank wygra. To mit, który banki lubią najbardziej. Linia orzecznicza jest coraz bardziej ugruntowana, nawet jak powiedziała pani Wiewiórowska, zabetonowana. A sądy wiedzą, gdzie były błędy w umowach. Prawda jest taka, największym ryzykiem nie jest pójście do sądu. Największym ryzykiem jest nic nie robić. Masz kredyt pseudowalutowy? Zanim uwierzysz w mity, sprawdź fakty.